Zabawa z mówiącą lalką jest naprawdę wyjątkowa. Z nią nigdy nie będziesz się nudzić. Lalka nie tylko wygląda jak prawdziwe niemowlę, ale też zachowuje się jak maluszek. Jeśli dotkniesz ją w uszko, oko, rękę, nóżkę albo brzuszek, będzie do ciebie mówić.
Mamusiu, bardzo cię kocham.
Koniecznie sprawdź też, gdzie lalka ma łaskotki.
<laughs> To było zabawne. Łaskocz, łaskocz jeszcze.
Lalka sama przypomni ci o tym, by podać jej butelkę lub smoczek, poklepać po pleckach, dać całusa i zmienić pieluszkę.
To mnie łaskocze.
A przed zaśnięciem nauczy cię śpiewać kołysankę. Może też poprosić ciebie o lizaka, a po spełnieniu prośby wyrecytuje dla ciebie wierszyk.
Proszę, pobawmy się w kosi kosi łapki.
Lalka posiada certyfikat TÜV Rheinland Polska. W procesie weryfikacji dokumentów bezpieczeństwa potwierdzono zgodność z wymaganiami prawnymi dla tego typu zabawek. Eksperci przebadali lalkę pod kątem emitowania nieprzyjemnych dla dzieci dźwięków. Sprawdzono również wytrzymałość materiału oraz wytrzymałość na upadki, potwierdzając niezawodność produktu podczas użytkowania go przez najmłodszych. Do wyboru mówiąca lalka interaktywna lub mówiąca lalka interaktywna z łaskotkami, każda dostępna w dwóch różnych ubrankach. Mówiąca lalka interaktywna. Doskonała jakość i wyjątkowa zabawa na co dzień.